Cześć, tu WalkieBoki, zapraszam. Dzisiaj Fortnite. Odpalimy sobie Battle Royale, szukamy serwerów i rozpoczniemy jakąś krótką sesję w Fortnite. Na chwilę obecną widzę, że szukamy serwerów. Chyba z czymś udało nam się połączyć, bo już mamy łączenie. Tak, teraz ostatnie etapy łączenia i powinniśmy wkrótce rozpocząć grę. Jeszcze chwilka. A tak a propos, właśnie wchodzi nowy sezon, wszedł w Fortnite, także zobaczymy, co się zmieniło. Tak, oczekiwanie na grę. Jak widać, Fortnite to nie tylko bardzo kolorowa grafika, jak i przede wszystkim mega ciekawa rozrywka i tutaj jest na tyle uzależniająca, że bardzo szybko da się tutaj jakby wciągnąć w grę i już od samego właśnie początku, tak jak tutaj lecimy sobie takim busem szkolnym z balonami utrzymywanymi przez właśnie balony. Może wyskoczymy, tak. To też mega fajnie właśnie działa na samym początku. Ten myk z tą lotnią, tym lotem, który można sobie wybrać i obrać jakiś kierunek na planszy. To jest bardzo takie fajne, widowiskowe. Swego czasu chyba jedna ze strzelanek, chyba Medal of Honor tak wyglądał. A bodajże chyba Airborne. Lecimy. Wybierzmy sobie może tutaj tym razem śnieżek z racji tego, że mamy zimę. No to udajmy się gdzieś tutaj w kierunku właśnie tych zimowych terenów. Teraz może troszkę szybciej, żeby dorwać się w miarę szybko do jakiejś broni, bo nie ukrywajmy, z jakimś takim kilofem czy młotem, co mieliśmy w ręce, to ciężko będzie ściągać przeciwników z odległości. Jedynie jakiś atak z bliska. Dobra, może nie na tych wieżyczkach, będzie ciężko coś znaleźć, ale tutaj już powinno być lepiej. Ok. Poszukajmy sobie teraz jakiejś broni.
Tutaj coś mamy. Podnieśmy sobie tą strzelbę. Wybierzmy sobie tą strzelbę. Tak, to jakiś taki podwójny shotgun. Wygląda bardzo ciekawie. Myślę, że jest niezła. Przydałby się jeszcze jakiś karabin, żeby tak móc coś z troszkę dalszej odległości ściągnąć. Tutaj jakieś naboje. No tak, shotgun to raczej się bardzo dobrze sprawdza w takiej bezpośredniej konfrontacji, kiedy przeciwnik jest blisko, natomiast jeżeli chcemy tego przeciwnika gdzieś tam zaatakować już ze znacznej odległości, no to shotgun raczej średnio się spisuje. Próbujemy to otworzyć. Zniszczymy tą skrzynkę i mamy jakąś konkretną giwerę. Weźmy sobie tą giwerę. Oczywiście ograniczone naboje. No nic, poszukajmy kogoś, z kim można by było się skonfrontować. No, tu jakaś armatka. Zobaczmy rąd, zobaczymy. O, i znowu jakieś elementy. No i złoto. Sztaby złota, jak zawsze przydatne. Tutaj jakiś kruszec do budowania. Cegły. No, cegły. My tutaj nie będziemy się skupiać na budowaniu jakichś murów obronnych. O, tu widzimy granat. Raczej dzisiaj skupimy się na walce. Tutaj kolejny karabin. Bierzemy jeszcze z tłumikiem, chyba jest jakaś giwera. Dobra, weźmy sobie tą giwerę. Wydaje mi się, że ta jest lepsza jednak mimo wszystko, bo mamy więcej naboi, szybciej strzela. Domyślam się, że te uderzenia nie są aż tak mocne. Idziemy na wymianę. I to jest to. Ok, mała mikstura osłony. Bardziej interesowałby mnie jakaś paczka leków, jakaś apteczka. Tutaj ktoś się czai, tak? Nie, to jest jakaś zbudowana osłona. Ok, musimy być ostrożni, bo coś się tutaj dzieje. Przeładujmy. Słychać jakieś salwy, jakieś wystrzały.
No, chodźmy w tym kierunku. Nastaje noc. Trzeba wypatrywać wroga. Słychać tam jakieś strzały w oddali. Ikonki nam tutaj też sugerują, że coś się tutaj dzieje. Zjedźmy w dół. Dobra, widać, że tu ktoś w nas mierzy. Na pewno będzie się zbliżał. Próbujmy się wychylić. Poszukajmy. Jest, jest, jest. Okej, jak widzicie, tam cały czas jakieś walki trwają. Gdzie oni się przenieśli? Z racji tego, że się zbliżamy, może weźmiemy sobie shotguny. Jeżeli się już zbliżymy, to będzie wtedy większa siła strzału. Dobra, mamy kolejnego. No, tak widzimy, że ten już dużo bardziej zaawansowanym graczem buduje od razu jakieś ścianki, tak aby w miarę szybko się przemieszczać. Długo zajmuje to przeładowywanie, ale shotgun zrobił robotę. Ekstra. Bierzemy bandaże. Użyjmy tych bandaży. No, co jest z tymi bandażami? One gdzieś tak bardzo mizernie podnoszą nam to naszą witalność.
O, tak, widzicie, próbowaliśmy się gdzieś tak po cichu skitrać, odnowić energię, ale trafiliśmy w sam środek ostrej walki i teraz w zasadzie gnoś nam zniknął. Ciężko powiedzieć, gdzie jest. Poszukajmy go zatem. Musi gdzieś się tutaj ukrywać. Pewnie też stara się odnowić swoją energię, bo oberwał. No i gdzież? Gdzie się chowasz? No i po nim. Kolejny z głowy. Weźmy sobie te bandaże. Musimy się odrobinę wzmocnić. Tak, wiem, powinienem się schować, bo już przed chwilą dostaliśmy lekcję właśnie, gdzie podnosiłem energię. Tutaj właśnie taki nieschowany. I niestety źle się to skończyło. Zostaliśmy zaatakowani od tyłu, można tak powiedzieć. No nic, mamy tutaj jeszcze jakieś bandaże, wykorzystajmy je po to, żeby się troszkę zregenerować. Okej, już nie można więcej bandażami podnieść zdrowia niż 75%. Także poszukajmy. O, tu jest apteczka. No to skorzystajmy z tej apteczki. Plansza nam się skraca, także tylko po to, żeby nas tutaj bardziej zagęścić, żebyśmy się już przemieszczali powolutku właśnie i spotkali gdzieś, żeby nam ułatwić to spotkanie właśnie z innymi graczami. Także pędźmy tak, bo jeżeli zostaniemy poza tą strefą zmniejszania się rundy, no to wtedy już zginiemy. Będziemy tracić energię tak długo, aż skończy się ona całkowicie. O, ktoś tu chyba w nas strzelał. Czy mi się wydawało? Tak, ktoś w nas sypie. Jest i on, dobra, idziemy na wymianę. No i tak niestety się skończyła ta wymiana. Niecelne strzały niestety nie przyniosły efektu. No, trudno też oczekiwać. Także ja się z wami żegnam. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Nie zapomnijcie proszę o subskrypcji. Cześć!